Jeżeli szukacie dobrych składowo suplementów i dobrych mam na myśli bez zbędnych wypełniaczy, barwników, aromatów, zamiast robić wielogodzinny research w internecie, dziś podpowiem Wam dwie marki, z których ja korzystam i do tej pory one mnie nie zawiodły. Tylko podkreślę, to nie jest żadna współpraca, ja wszystkie suplementy tutaj kupiłam za własne pieniądze, korzystam z tych dwóch marek już od lat, a pierwszą lubię szczególnie, ponieważ ją pierwszą odkryłam i jest tą marką Medica Herbs. I ja nie widziałam ich nigdzie w internecie, powiem Wam szczerze, nie widziałam żadnego wideo, nie, nikt nie wyświetlił mi się, kto mówił i pokazywał tą markę, a szkoda. Wychodzi na to, że ta marka nie inwestuje w reklamę, w marketing, bo może po prostu już nie musi. Ja mam tylko część, tutaj Wam pokażę swoich suplementów, to są różne suplementy, a mój arsenał akurat od nich jest znacznie bogatszy. Do tej pory, czego bym nie szukała, sprawdzam oczywiście składy i Wy też to sobie zróbcie, ale nie znalazłam nic w tych składach, co by mnie czy wystraszyło, czy zniechęciło. Nie ma tu żadnych zbędnych dodatków. Jest to, po co my to kupujemy, plus kapsułka. Drugą marką to jest marka, którą odkryłam nieco później, ale do tej pory też się jeszcze nie zawiodłam. I to jest Yango. Tutaj na przykład mam mastikę. Mastika swoją drogą jest polecana, nawet mam dwie buteleczki dla osób, które no, cierpią z powodu Helicobacter pylori. Mam też na przykład palmę sabałową, to już bardziej tak na włosy. Mam też maślan sodu i też go bardzo lubię. I mam jeszcze taki kolagen do picia, też go Wam pokazywałam. On jest też również rewelacyjny. Zapiszcie sobie to wideo, żeby te dwie marki Wam nie umknęły, kiedy będziecie wyszukać dla siebie suplementów. Obserwujcie koniecznie ten profil po więcej takich przydatnych wskazówek. No i oczywiście życzę nam dużo zdrowia. Do następnego!